Witam, z tej strony Drapuś i zaczynamy drapanie. jedenaście oraz dwadzieścia jeden. Tutaj mamy czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, dwanaście, czterdzieści trzy, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć oraz jedenaście, czyli coś mamy. czterdzieści cztery i trzydzieści. Tutaj mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, szesnaście, trzynaście, piętnaście oraz czternaście, czyli pusto. Złoto, worek, kufer, kolczyki, garnek, diament, czyli coś mamy, i moneta. Tutaj mamy tak, zegarek, sztabkę, monety, pierścionek, safe, znak, skrzynię oraz bank. Dwójkę, ósemkę, szóstkę, dziewiątkę, piątkę, trójkę i czwórkę, czyli nie te, co nam potrzeba. I mamy znak, krzesło, mapa, lupa, kości, aparat i bomba. A tutaj mamy kask. Numer osiem, dwadzieścia dwa, jedenaście i dwadzieścia osiem, trzynaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć, czternaście, szesnaście, jeden, dwanaście, dwadzieścia siedem, dziewięć, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, czwórka i trzydzieści trzy oraz dwadzieścia osiem, czyli coś mamy. Diamenty, diamenty i coś innego. Drzewko, plik, złoto i koniczyna, portfel, koniczyna, podkowo złoto i złoto, tęcza, safe, koniczyna, gwiazda i portfel, Diament, bank, plik, drzewko i podkowa, gwiazda, bank, portfel i bank, gwiazda, moneta i ul. A tu mamy wiśnie, czyli nic. trzydzieści dwa, osiemnaście, trzydzieści cztery oraz dwanaście. Tutaj mamy tak siedemnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści, siedem, dziewięć, o plik i dwanaście, czyli mamy jakieś dwie wygrane. Mamy wszystkie inne. Tutaj również. Tutaj także. Pusto. No niestety. I wszędzie pusto. Trzeba mieć trzy takie same. I mamy tak dwadzieścia dziewięć, siedem oraz trzydzieści osiem. Tu mam jeden, szesnaście, dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, numer osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, trójka, dwanaście i jedenaście. A tutaj mam tak pusto, pusto, pusto i pusto, bo trzeba mieć również trzy takie same, a ja mam wszystkie inne. Szukamy słonia, ale nie mamy. Banan także nie widzę. Winogrono jest, tęcza nie ma. Truskawka jest, złoto jest, jabłko nie ma.
Tutaj jest, złoto jest. I śliwka nie ma. Dobra. Słońce jest, garnek jest, wiśnie są, serce no nie ma. Czyli pusta już jest zdrapka. I tutaj mamy tak, Ezop. Czy mamy coś takiego? Nie mamy. Pad. D nie mamy. Tutaj E nie mamy. Czyli tutaj też nie będzie. D też nie mamy, czyli tutaj też nie będzie. Tutaj, tutaj. Mm, faworyta. F, A, W, O, R, Y. T nie mamy, czyli tutaj nie ma. Tutaj. Tutaj, <clears throat> tutaj Gil. Gila również nie mamy. Okej, czyli tutaj też nie będzie. Koktajl. K, O, K, T przecież nie ma. Dobra, to chyba dwa ostatnie zostały. Sprawdzam kontrolna. I jest pusto. I tak, łódź jest, balony nie ma. Gwiazda jest, tęcza, tęcza jest, dzwon nie ma. Tęcza jest, cytryna jest, klucz nie ma. Mm, tutaj znak jest, okulary są, moneta no nie ma. Mm, krab nie ma. Tu ostatnia czapka jest, słoń pewnie nie ma, nie jest. Balonów nie ma przecież, czyli pusto pewnie. czterdzieści trzy, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, czterdzieści osiem, trzydzieści sześć. Tutaj mamy tak, piętnaście, szóstka, mega pensja, czwórka, trzydzieści dwa, czterdzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, o, mamy coś, dziewięć, szok, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, jedenaście, czterdzieści sześć, dwójka, czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć i czterdzieści dwa. Pewnie dyszka będzie. Dobra, i tutaj mamy tak. Rower, awokado, wiśnie, kwiat, cytryna, arbuz, balsam, słońce, podkowa, narty, gwiazda, chmura, plecak, klips, to jest perła, diament, karta, ten, nie, palma, a nie tęcza, piłka oraz ananas, czyli pusto. Sprawdzamy, co mamy i tutaj mamy tak, dwa złote standardowo. Tutaj mamy dwa złote. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy i tu mamy pięć złotych. Tutaj mamy dwie wygrane i mamy tak pięć i tutaj mamy pięć, czyli dziesięć. Tutaj mamy dziesięć złotych. Ok, czyli podsumowanie odcineczka. Tutaj mamy dziesięć, tutaj mamy dwadzieścia, dwadzieścia pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli dwadzieścia dziewięć złotych mamy wygrane. Więc tak, ja się z wami żegnam, dziękuję za uwagę, proszę o zostawienie łapeczki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Dziękuję za uwagę i do następnego. Pa, pa!